Siema, witajcie w kolejnej odsłonie filmów poświęconych temu, jak trenować maksymalnie skutecznie w jak najkrótszym czasie na siłowni, czyli metodyka Heavy Duty. Przede wszystkim wyjaśnijmy sobie podstawową różnicę, która jest pomiędzy tą szkołą intensywności, którą reprezentuje, przypominam, Mike Mentzer i Dorian Yates, oraz szkołą objętości, którą reprezentuje przede wszystkim Arnold Schwarzenegger i wielu, wielu kulturystów. Myślę, że w obecnych czasach znacznie większy odsetek osób trenuje metodą objętościową lub hybrydową, czyli ciągnie z jednej i z drugiej metody jak najwięcej. I teraz główne założenie, główna różnica pomiędzy tymi dwoma szkołami jest taka, że w szkole intensywności bardzo kładło się nacisk na regenerację i na jeden bardzo silny bodziec. To znaczy, przede wszystkim w szkole objętości klasyczne modele treningowe zakładały od trzech do pięciu, sześciu serii na ćwiczenie. I tych ćwiczeń oczywiście było kilka na partię mięśniową, a w szkole intensywności e, ostatecznie z, e, zeszli reprezentanci tej szkoły do jednej serii na e, ćwiczenie, na partię treningową. Oczywiście tych ćwiczeń było kilka. I teraz e, jakie to ma podłoże takie fizjologiczne, jak można by to wytłumaczyć z perspektywy wiemy tego, co wiemy teraz, ponieważ no jednak metodologia heavy duty powstała kilkadziesiąt lat temu, no i w tym czasie troszeczkę nauka się rozwinęła. Przede wszystkim obecnie trening siłowy i sylwetkowy przede wszystkim rozumiemy w następujący sposób, czyli żeby zbudować mięśnie, musimy zaangażować wysokoprogowe jednostki motoryczne i poddać je wysokiemu napięciu mechanicznemu. Czyli w praktyce wygląda to tak, że tylko te ostatnie, mimowolne, powolnie wykonane powtórzenia są tymi, które stymulują nasze mięśnie do wzrostu. Dla przykładu, jeżeli wykonujemy dziesięć powtórzeń, na przykład ugięć ze sztangą na bicepsy, to mniej więcej ostatnie pięć powtórzeń, jeżeli robimy oczywiście serię do upadku mięśniowego, zaczynają wyraźnie zwalniać i to one angażują wysokoprogowe jednostki motoryczne i przez to, że ruch jest wystarczająco wolny, doprowadzają do wysokiego napięcia mechanicznego. W przypadku dużych ciężarów jest podobnie, czyli podnosimy od razu ciężar, który jest na tyle duży, że wykonujemy go wolno, więc doświadczamy stymulacji hipertroficznej. Jednak to wszystko jakby rozważa tylko tę część koncentryczną, czyli em, rozumiemy to wszystko w kontekście wyciśnięcia maksymalnie dużego ciężaru. Jednak maksymalnie duży ciężar, jaki jesteśmy w stanie wycisnąć, nie jest tym samym maksymalnie dużym ciężarem, jakim jesteśmy w stanie powoli na przykład opuścić lub zatrzymać izometrycznie. Stąd w szkole intensywności, którą dla uproszczenia będę nazywał heavy duty, stosowano przede wszystkim ciężkie serie, w których doświadczano tych supramaksymalnych przeciążeń, czyli właśnie dochodziło do napięć izometrycznych lub przede wszystkim ekscentrycznych ponad nasze możliwości. Czyli dla przykładu, jeżeli w W takim klasycznym, koncentrycznym rozumieniu upadek mięśniowy oznacza maksymalną stymulację hipertroficzną, no to szkoła intensywności tutaj jeszcze idzie krok dalej i kolejne dwa, trzy, cztery powtórzenia opuszczone, gdzie partner treningowy pomaga nam podnieść, dają nam jeszcze większą e, stymulację, a co za tym idzie, jeszcze większy stres na nas nakładają. Przez to powinniśmy zmniejszyć drastycznie liczbę serii, którą wykonujemy i tutaj zarówno Dorian Yates, jak i Mike Mentzer docelowo robili jedną serię, czasem dwie na e, ćwiczenie, mm, na partię mięśniową. I tych ćwiczeń zazwyczaj wykonywali e, od jednego do trzech, czterech na partię mięśniową. W związku z tym, jeżeli przełożymy to na czas treningu, to zaoszczędzamy mimo bardzo ciężkich serii no przynajmniej połowę czasu versus taka klasyczna submaksymalna metoda, w jakiej się powiedzmy wykonuje trzy cztery ćwiczenia po trzy cztery serie na partię mięśniową. Reasumując, główna różnica pomiędzy szkołą intensywności i objętości w praktyce to jest trudność serii, czyli w szkole intensywności wykonujemy jedną skrajnie ciężką serię. Na przykład stosowano takie metody właśnie jak wyciśnięcie as many reps as possible, czyli, czyli naszego maksa na danym ciężarze. Potem jeszcze kilka powtórzeń negatywnych, a czasem potem jeszcze wykonywano na przykład drop sety. Także te serie były skrajnie ciężkie i na jednej serii się kończyły. To znaczy od razu później szliśmy na inne ćwiczenie. Oczywiście, jeżeli ćwiczenie tego wymagało, to poprzedzały je serie wstępne, rozgrzewkowe. W szkole objętości to myślę, że każdy wie, bo jest to najbardziej popularna metoda. Po prostu wykonywano trzy cztery serie robocze, na przykład z R I R dwa i to zmęczenie sobie narastało. I drugą istotną, przynajmniej według mnie, różnicą w rozumowaniu całej koncepcji treningowej jest to, że w szkole objętości zwykło się jakby przyjąć, że im dłuższy staż treningowy mamy, tym jesteśmy w stanie znieść większy stres. I doprowadziło to do wniosku, w którym zakłada się, że osoba skrajnie zaawansowana może trenować znacznie ciężej niż osoba średnio zaawansowana, z czym jakby szkoła intensywności stoi w opozycji, ponieważ e, oni z kolei twierdzą, że skoro nabywamy y, coraz większej siły, jesteśmy, mm, podnosimy coraz większe ciężary, to ten stres narasta tak bardzo, że właśnie powinniśmy zmniejszać liczbę serii, szczególnie jeżeli są one ciężkie. I teraz jak można by to spróbować wytłumaczyć z perspektywy nauki, ponieważ jeszcze nie na wszystko są badania, nie na wszystko są rzetelne przede wszystkim badania, e, więc ja Wam tylko zateoretyzuję, także pospekulujmy chwilkę. Jeżeli mówimy o szkole e, intensywności i tej, tego narastającego stresu, który chcemy zmniejszyć, no to przede wszystkim powinniśmy zastanowić się e, nad tym, jak stymulujemy nasze mięśnie, czyli do, co się tak naprawdę dzieje, kiedy stajemy się silniejsi. Czyli z perspektywy e, tego wpływu na siłę mamy przede wszystkim kilka czynników. Wzrost masy mięśniowej przyjmuje się około dwadzieścia procent, e, że ma w dwudziestu procentach wpływ na rozwój siły. Synchronizacja nerwowo-mięśniowa, czyli takie połączenie mózg-mięsień to nawet czterdzieści procent wzrostu naszej siły. Do tego dochodzą jeszcze z zmęczenie antagonistów, wzrost sztywności ścięgien i, i e, takie już drobne szczegóły, które będą wpływały na ten wzrost siły, ale skupmy się przede wszystkim na tych pierwszych dwóch, czyli wzrost masy mięśniowej i ta synchronizacja nerwowo-mięśniowa, czyli nauczenie się ruchu, ale też nauczenie się nie tylko technicznie poprawnego wykonywania powtórzeń, tylko właśnie wzrost tej siły wynikający z tego, że nasze impulsy, które idą z mózgu do mięśni, są coraz bardziej synchroniczne, czyli włókna mięśniowe napinają się w coraz bardziej synchroniczny sposób, więc my jesteśmy w stanie wycisnąć większy ciężar. Reasumując, e, idąc tym tokiem myślenia, skoro potrzeba lat, żeby nauczyć się być silnym, czyli generować też bardzo dobre impulsy mózg-mięsień, w które potrafią zaangażować no, większą ilość włókien mięśniowych w danym momencie i wycisnąć z nich jak najwięcej, no to faktycznie tutaj yy, jest jakby plus dla szkoły intensywności, no bo skoro jesteśmy w jednej serii w stanie zaangażować więcej tych włókien mięśniowych, bardziej synchronicznie to zrobić, no to oczywiście w prostszy sposób doświadczymy przetrenowania tych wysokoprogowych jednostek motorycznych, a to z kolei doprowadzi do tego, że e, szybciej osiągniemy zmęczenie w tych włóknach mięśniowych, które e, są pożądane dla nas i mają potencjał do wzrostu. Także e, tyle teorii na dzisiaj, myślę, że i tak wystarczy. Przejdźmy może do praktyki i zobaczcie kilka ćwiczeń, jak wyglądają zarówno z szkoły street workoutu, jak i z klasycznego po prostu <laughs> trenowania na siłowni metodami bodybuilding lub powerbuilding.
Look me in the eyes, I see all your lies. So if we came to fight, this is your demise. Smoke in the sky, so go and grab your weapons, weapons. This is all a vibe, I feel so alive. We've been on the rise, this ain't no surprise.
Look.
They know it's time and we just wanna be legends, legends.
Hey, check. See, I don't know just when it happened. I'll be headed where the cash is. Like a vicious cycle, they can't do without you. They be too concerned about the fashion. Look, I'm becoming something legendary. At the top and never secondary. No, it's time to got my team beside me. Yeah, we keep on grinding till we dead and buried. Like, keep on grinding till we dead and buried. Like, no, it's time to got my team beside me. Yeah, we keep on grinding till we dead and buried. Like.
Look me in the eyes, I see all your lies. So if we came to fight, this is your demise. Smoke in the sky, so go and grab your weapons, Weapons. This is all a vibe, I feel so alive. We've been on the rise, this ain't no surprise. They know it's time and we just wanna be legends, legends.
Uh, look, that boy's a king and a legend. By any means, the progression is all I keep doing. Ever like pointing middle fingers. That T I M E invested mixed with the energy, blessed with that shit that make it so easy to become living legends. Yeah, living legends. Look, that shit that make it so easy to become living legends.
Dwa słowa na zakończenie. Nie łudźcie się, że więcej znaczy lepiej. Naprawdę. Jeżeli myślicie, że tutaj w, w szkole objętości wykonywano trzy cztery serie z zapasem, a teraz zaczniecie wykonywać trzy cztery serie w każdej, próbując robić e, powtórzenia negatywne, to naprawdę nie łudźcie się, że będzie lepiej, ponieważ ciało na bank się przetrenuje. Czynnik ten stres, regeneracja, adaptacja, czyli zjawisko superkompensacji jest niezwykle istotne w treningu siłowym i czasem naprawdę lepiej skupić się na tym, żeby się dobrze wyspać, dobrze zjeść, czyli zadbać o całą tą otoczkę pozatreningową, niż tylko i wyłącznie napierdzielać ile wlezie na siłowni. Jest nawet taka anegdotka, e, którą rzucę na koniec. E, typowo wschodnie myślenie. Przychodzi uczeń do mistrza i pyta się: mistrzu, ile lat potrzebuję, żeby nauczyć się tej, tego mistrzowskiego ciosu, jeżeli będę trenował codziennie przez pół godziny? No i mistrz mu odpowiada: piętnaście lat. A jeżeli będę trenował dwa razy dziennie, to trzydzieści. Także zapamiętajcie to, bo nie zawsze więcej znaczy lepiej. Czasem trzeba przedłożyć jakość ponad ilość i z tym Was zostawiam na dzisiaj. Siemano i standardowo nie zapomnijcie zadawać pytań dotyczących heavy duty i dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku.